Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego, spomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi.
Tyś wielką chlubą naszego narodu.
Twoja ufność nie zatrze się aż na wieki w sercach ludzkich wspominających moc Boga. Niech Bóg tą sprawi, abyś była wywyższona na wieki.
Tyś wielką chlubą
Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus powiedział do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Alleluja,
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.